Siemano, witam Was w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa, na którym to moi widzowie będą rywalizować o fajną wygraną, ponieważ biorę ich batelki do stu złotych i będą walczyć o kosę. Specjalnie właśnie napisałam, żeby wybrali takie skrzynki, z których leci kosa czy tam rękawice. No i oczywiście, jeżeli takie coś wypadnie, to dostaną większą nagrodę, a kto zrobi największy proficik, również dostanie nagrodę w postaci skina. Dla Was również jest przygotowany skinek. Wystarczy oglądać do końca, ponieważ pojawi się hasło konkursowe. Wbijcie na mojego Discorda, który jest w opisie pod filmem, ponieważ tam pojawią się wyniki na skiny z poprzednich odcineczków. No i też tam będziecie mieli okazję sami wziąć sobie udział w takim konkursie na odcinku, czy i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam również tutaj, ponieważ czekają na Was konkursiki z minimalną wpłatą osiem czterdzieści. Macie szansę wygrać emeczkę, Uspika, Shadow Daggery oraz oczywiście rękawice. Wpłacając minimum piętnaście złotych czekają na Was dwie kostki, z czego na jedną z nich są zwiększone szanse, a wpłacając minimum trzydzieści złotych macie szansę zgarnąć sobie Talon Knife o wartości dwa tysiące złotych, na którego są dwukrotnie zwiększone szanse. Pamiętajcie, że jak skina wygracie, to od razu go dostajecie do swojego ekwipunku w formie prezentu, no i też dopiero wtedy konkursik się zakończy. Stronka jest dla osób pełnoletnich, a jeżeli wpłacacie, no to tutaj z kodzikiem Coliwia, który po aktywowaniu daje Wam również dodatkowe dziesięć procent do każdego depozytu. Także nie, nie przedłużamy i zabieramy się za batelki moich widzów. No dobra, pierwszym widzem jest oczywiście Kacpex i uwaga, widzów zgłosiło się czterech, także z każdej, e, z każdego widza zrobimy jakby dwie batelki, żeby mieli porówne szanse. Oczywiście sami sobie chciałam to zrobić na cztery osoby po prostu w jednym trybie, żeby po prostu sprawdzić skrzyneczki, czy faktycznie z nich wypadną kosy, bo też specjalnie tak napisałam, aby skrzynki były takie, z których potencjalnie lecą, jest szansa na koskę czy tam rękawice. E, głównie też to dla Was nagrywam, żebyście sobie zobaczyli, jak te skrzynki sypią, no ale jak sami sobie już wybrali osoby, jaki tryb i tak dalej, no to zostajmy oczywiście przy tym. Jeżeli chodzi o Toolbox Case'a, to totalnie tutaj nie oddał. Z pierwszej batelki jak na przykład zrobię jakiś proficik, później z drugiej jak zrobi proficik, to my to sumujemy po prostu i na sam koniec się okaże, komu udało się zrobić największy proficik. No i wtedy oczywiście zgarnia ode mnie skina totalnie za darmo, po prostu za samą chęć stworzenia dla mnie batelki. No ale tak szczerze mam nadzieję, że tutaj jakaś koska wpadnie, cokolwiek. Póki co jesteśmy na Ember Case'ie, na buście, który niestety tutaj no, nas nie ratuje, bo mamy najmniej. Tutaj tryb Underdog chyba spisałby się świetnie. No i niestety proficik z tej batelki jest bardzo przyjemny, ale nie na moje konto. Także Także no tu jest ten problem. Lecimy sobie, kopiujemy bitewkę, żeby nie przedłużać. Lecimy taką samą, jeden do jednego i mamy dwóch przeciwników nawet. Także spoko. Spoko, jest w sumie taka godzina, że raczej dzisiaj obejdzie się bez botów. Batelki są też do stóweczki, także gdzieś tam każdy może sobie dołączyć. Toolbox case, jak w pierwszej batelce nie oddał, to w drugiej tak samo, chociaż tu już troszeczkę lepiej. Wchodzimy sobie na naklejeczki na buście, które tutaj chyba były tylko do dopełnienia tutaj naszego proficiku. No i tutaj widzę, że Anime Case bardzo fajnie się spisała, za trzydzieści pięć złotych tutaj, e, sypnęła. Także neon case'ik, oj, A W P wleciała za sześćdziesiąt złotych, no to mnie troszeczkę zmartwiło. Ember Case kosztuje dwanaście sześćdziesiąt, no i chyba z tej batelki będzie większy proficik, tak mi się wydaje. Ale druga kwestia jest taka, że dostajemy wciry. Jesteśmy na przegranej pozycji tutaj z naszym oponentem Michałem i raczej Colorful Case w trybie normalnym nas nie jest w stanie poratować. Było blisko, było naprawdę blisko. Także no niestety bez kosy, bez rękawic i przegraliśmy dwie batelki. Kolejnym widzem jest Ramirez, który postawił sobie tylko na trzy skrzyneczki w trybie boost. Jest to Lovely Case i dwa razy Autumn Case. Także lecimy sobie Underdog na cztery osoby, tak jak zaznaczył. Batelka jest troszeczkę tańsza, bo tam siedem złotych chyba mniej. E, I tak, podsumowanie liczy się jakby z dwóch batelek, tam później łączę proficik, jaki się udało zrobić. E, więc lecimy sobie tutaj, dodajemy bota Emily. No dobra, przeżyję to. Mam nadzieję, że jak w poprzednich miałam, poszło mi tak chujowo, to chociaż teraz uda mi się underdoga wygrać. No ale póki co to w ogóle idziemy łeb w łeb. Okej, kałaszek tutaj wleciał, no ale szczerze myślałam, że te skrzynki będą lepiej sypać, bo one są chyba... O kurwa, Golden Coil, ja pierdolę. No Ramirez, powiem ci, że do twojego profitu nikt nie przebije, nikt nie jest w stanie przebić twojego profitu, chyba że cudem kosa poleci albo rękawice. To już jest wciul, to jest wciul profitu. Piękna skrzyneczka, jesienna oczywiście, która kosztowała bodajże trzydzieści pięć złotych, ale oczywiście przed nami jeszcze jedna taka sama batelka. Wow, naprawdę jestem w szoku, co ta skrzynka tutaj sypnęła, aż dwukrotnie emeczka Golden Coil. No niestety był to tryb underdog, a mieliśmy najwięcej, mieliśmy najwięcej, no tutaj totalnie nietrafiony, wcześniej w pierwszej batelce Kacperksa ten tryb underdog by mnie poratował, tutaj niestety tryb standardowy. No ale co, lecimy sobie na drugą batelkę, taką samą, no i tutaj widzę, że bez emeczki, no ale też mamy najwięcej z nich wszystkich. No druga batelka zdecydowanie o wiele, o wiele gorzej i ponownie mieliśmy najwięcej. Więc no szczerze, nie wiem, czy ktoś ma takiego samego pecha jak ja, ale no to widać w każdym odcinku, że jak ja nie daję underdoga, to mam e, najmniej, a jak daję standardowy, znaczy jak ja nie daję underdoga, to mam najmniej, a jak daję standardowy, to mam też najmniej.
W sensie, no wiecie, o co chodzi. No cóż, no i kolejnym widzem jest Kubuś. No i tutaj mamy jedną skrzyneczkę, więc może i ubogo, no bo tylko jedna, ale za to chyba najdrożej, bo kosztuje najwięcej, także tutaj sprytną taktykę ziomeczek podjął. Oczywiście batelka jest w trybie standardowym, czyli powinnam mieć najwięcej, a wcześniejsze dwie batelki, które były w trybie underdog, ja miałam najwięcej. Więc teraz mam nadzieję, że tutaj mi się w końcu poszczęści i że ta skrzynka coś nam zacnego sypnie. No bo no sporo kosztuje i to jest jeden strzał tak naprawdę i średnio to widzę. Średnio to widzę. Proficik średni, ale przed nami jeszcze jedna taka sama batelka. No ryzykownie tutaj Kubuś zagrał, bardzo ryzykownie. No ale wchodzimy sobie, mamy jednego, drugiego użytkownika i oczywiście dodajemy sobie na ostatnie miejsce bota Michaela. Także liczyć tylko na to, że nam coś zajebistego wpadnie, no ale no nie wpadło. Słabo. Kubuś najmniej, raczej już no nikt nie przebije ciebie, że no tutaj w ogóle na minus wyszło, także słabiutko, słabiutko. Ostatnia batelka na dzisiejszym odcinku jest oczywiście od Mateo. Mamy tutaj plug case'a w trybie normalnym, no i później skrzynię na buście, czyli neon case'ik, lovely case'ik i cursed case'ik. Cztery osoby, tryb standardowy, także lecimy, zobaczymy, czy w ogóle Mateo uda się przebić Ramireza, który zrobił potężny profit. Także let's go, bot Emily, bot Rosso i Samu. No dobra, jestem mega ciekawa tej batelki, no bo tutaj Ramirez już czy pewnie ma w garści wygraną, pewnie siedzi już przed ekranem, tutaj wie, że skinek dla niego poleci, no ale tutaj jeszcze jest szansa na zrobienie większego proficiku, no i oczywiście może w końcu o zrobienie kosy. Zobaczymy, zobaczymy. Póki co zapowiada się w ogóle dobrze chyba ta batelka jako jedyna z tych wszystkich, bo mamy wygraną. Mamy wygraną, pierwszy raz w tym odcinku. A jest to która batelka? Siódma. Wow, naprawdę dobrze nam dzisiaj idzie, czerwony dywan jak chuj. No ale jeszcze tutaj proficik jest zrobiony. Nie taki wow jak u Ramireza, ale lecimy jeszcze druga szansa. Oczywiście ostatnia batelka na dzień dzisiejszy. Mamy jednego przeciwnika, mamy drugiego przeciwnika i wklepujemy sobie bocika. Także let's go. No tutaj jeszcze jedna szansa jest. Flag case'ik zazwyczaj zwyczajnie nic nie oddał w trybie normalnym. No i tutaj jestem ciekawa, czy znowu coś fajnego powpada, bo póki co to tak średnio. W poprzedniej batelce tutaj zdecydowanie, zdecydowanie lepiej sypało. Chociaż, o kurczę, mamy najmniej. Dobra, gorzej batelka wyszła, gorszy proficik e, niż z poprzedniej, no ale Ramirez, wygrałeś, gratuluję, zgłoś się do mnie oczywiście na Discorda, żeby odebrać swoją wygraną. A jeżeli wy chcecie wygrać skina na tym odcinku, zostawcie suba z dzwonem, lajka, a w komentarzu możecie mi po prostu napisać e, jakiś kolor, tak, kolor na pierwszą literę waszego niku i to tak naprawdę tyle. Żegnam się z wami, trzymajcie się, siemanko.